Cześć. <clears throat> Cześć, witam Was w piękny, piękny dzień, poniedziałek, nowy tydzień, nowe możliwości. A ja zaczynam z dziewczynami, które zaraz do mnie dołączą. Mam nadzieję, że Natalia jak zwykle będzie punktualna. Kolejny szósty dzień proaktywności. Mamy takie wyzwanie, gdzie trenujemy nasze mięśnie proaktywności. Dziewczyny są ze mną prawie codziennie. Na bieżąco analizujemy <clears throat> różne przykłady z książki. A właśnie pracowałam nad zadaniami na dzisiaj. I co? Minął weekend, trenowałyśmy, zaraz się dowiem, jak dziewczynom poszło, siódmy nawyk, czyli ostrzenie piły. Mi poszło nawet w miarę w miarę. Ostrzenie piły, czyli przypomnę dla tych, co nie czytali książki Siedem nawyków skutecznego działania, to reset, odnowa umysłowa, biologiczna, fizyczna, a do tego trzeba włączyć sobie A B S-y, przystopować i, i po takiej przerwie, po takiej pauzie fajnie się rusza z kolejnymi. O, już ktoś jest. Dori, no dzień dobry, witam Cię. Można właśnie, a propos pauzy, nomen omen, dobrze, że <laughs> jesteś w idealnym momencie. Zrobiłam sobie pauzę, sobota, niedziela, na ostrzenie piły i było genialnie, świetnie. I teraz mam ochotę większą do działania, miałam różne pomysły, więc polecam pauzę. Dobra. Jest minuta po i teraz się zastanawiam, czy czekać na dziewczynę, czy nie. Natalia przeważnie jest mega punktualna, synchronizowana z moim zegarkiem. Ale dobra, to może dla przypomnienia powiem, zanim dziewczyny się pojawią, bo nic nie mówiły, że nie będą, że do tej pory... O, jest Dorota. Cześć Dorota, witam Cię serdecznie. Cieszę się, że jesteś. Jak tam, kochana, po weekendzie? Jak ostrzenie piły? Jak e, siódmy nawyk? U mnie poszło genialnie. Aż się pochwalę sama. Poklepię po pleckach. Poszło super. Jestem zwarta i gotowa do kontynuowania, do ćwiczenia mięśni proaktywności. Mam nadzieję, że Ty też. Napisz, jak Ci poszedł, jak Ci minął weekend. Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Wyciszę sobie tylko telefon. Dobra, mam wyciszony. Pisz, jak tam ostrzenie piły, jak praktykowanie nawyku siódmego, jak Ci poszło. Czy Ci się podobało, czy nie? O ile był ten nawyk w praktyce. Cześć. Czekam, czekam na to, co napiszesz. Jestem bardzo ciekawa, bo mi poszło e, bardzo dobrze. Genialnie, jak powiedziałam. E, coraz bardziej lubię te przerwy i widzę, doceniam ich wartość, bo nie dość, że przychodziły mi różne pomysły do głowy i tak myślę, wow, czemu ja tego wcześniej nie widziałam, nagle po prostu mi się objawiały. Mm, więc pauza dobrze robi, że na kreatywność też.
Dobra, w międzyczasie jak Dorota będzie pisała, jak jej poszedł, poszło praktykowanie nawyku siódmego, to ja przypomnę, że w tamtym tygodniu ee, już minęło pięć dni, pięć dni, mm, pięć dni z ćwiczeniem na, z ćwiczeniem, można tak mówić, ćwiczeniem, e, nabywaniem nawyku, nawyków, proaktywności. Tu jest moja kartka, której się nie pozbywam, która jest ze mną. Moje nowe, nowe nawyki myśleniowe i, i językowe. Chcę, mogę, to zależy ode mnie, trening czyni mistrza. I w związku z tym, yy, nie wiem, czy Wam mówiłam, chodzi za mną od jakiegoś czasu patent żeglarski. Byłam parę razy na żaglach, bardzo mnie to kręci. I postanowiłam już zacząć się uczyć węzłów. No i jak się okazało, nie jest to takie <laughs> proste, ale wiadomo, trening czyni mistrza. No i mam pierwszy węzeł wczoraj, bardzo prosty zresztą, ósemka, mm, opanowany. Sprawdzę dzisiaj, czy pamiętam. Dobra, u mnie dobrze, u mnie weekend bardziej rodzinnie, bo imieninowo na słoneczku. No to pięknie, ale był reset, tak? No to, to jest ćwiczenie nawyku, nabywanie nawyku siódmego. Totalny reset, nie zajmowanie się pracą. Super. A, dobra. No to co, kochana? Jedziemy. Do tej pory przerobiłyśmy sobie parę tematów dla przypomnienia, co tam było. Już zaraz popatrzę. Ten, ten, ten. Co my tu miałyśmy? Przyjmowanie inicjatywy. Działaj lub będziesz się dostosowywał. Słuchanie naszego języka. Muszę sobie to wszystko wypisać, żeby za każdym razem nie przewracać tej książki. Krąg zainteresowania i krąg wpływu. Przeczytałam, co napisała Dorota. Eee, fajnie, cieszę się, że zdążyłaś przeczytać książkę lub część. Potem mamy, mieliśmy kontrola bezpośrednia i brak kontroli nad problemami, a to będzie dzisiaj. Dobra. Okej. Będzie o, bo zaczęłam się przygotowywać i będzie o szósty dzień, będzie o problemach, nad, na, o tych, nad którymi mamy kontrolę, nad tymi, nad którymi kontrolę mamy pośrednią lub nad takimi, którym, na który, nad którymi, coś dzisiaj się nie mogę wysłowić <laughs> po tej pauzie, nad którymi nie mamy, nie mamy kontroli. I co z tymi, co z tym zrobić, bo wiadomo, że wpływają na nasze emocje, zachowanie i nam troszeczkę przeszkadzają. Dobra.
Gotowa? Start. Problemy, z jakimi spotykamy się na co dzień, należą do jednej z trzech kategorii, tak jak mówiłam, podlegającej naszej bezpośredniej kontroli i związane z naszym zachowaniem, podlegające kontroli pośredniej, czyli związane z zachowaniem innych i nie poddające się naszej kontroli, czyli problemy, z którymi nie możemy nic zrobić, na przykład minione czy związane z wyjątkową sytuacją. Proaktywne podejście jest pierwszym krokiem w kierunku rozwiązywania wszystkich tych problemów w obszarze naszego kręgu wpływu. Ok, dzisiaj będzie mało tekstu, ale za to będziemy mogli sobie, będziemy mogli sobie porozkminiać, co z tym zrobić. Problemy podlegające kontroli bezpośredniej rozwiązuje się przez pracę nad nawykami. Ja tu sobie przygotowałam nawet kartkę w moim sekretniku. Nie wiem, czy Dorota masz i sobie zapisuję już to, co będziemy wypisywać. Problemy podlegające kontroli pośredniej można rozwiązać przez zmianę sposobu oddziaływania. Są to zwycięstwa publiczne i jest to nawyk czwarty, piąty, szósty przed nami. Wyodrębniłam ponad trzydzieści różnych sposobów ludzkiego oddziaływania, tak różnych, jak różni się empatia od próby siły czy dawanie przykładu od przekonywania. Taki, muszę to jeszcze raz potem przeczytać. Większość ludzi ma w swoim repertuarze zaledwie trzy lub cztery z tych metod. Zaczynają zwykle od tłumaczenia, a jeśli to nie pomaga, rezygnują lub walczą. Jakież rozszerzenie horyzontów daje nam przyjęcie poglądu, że zamiast wciąż używać starych, nieskutecznych metod naprawiania innych, och jak my to kochamy, można się nauczyć nowych sposobów oddziaływania. Problemy będące poza kontrolą wymagają przyjęcia odpowiedzialności za zmianę naszego do nich stanowiska, uśmiechu, spokoju i autentycznego pogodzenia się z nimi. Nauczenia się, jak z nimi żyć, nawet jeśli nam się to nie podoba. Tym sposobem nie dajemy im prawa, by kontrolowały nasze zachowanie. Postępujemy zgodnie z duchem modlitwy anonimowych alkoholików. Boże, daj mi odwagę do zmiany tego, co zmienić mogę i powinienem. Spokój w sytuacjach, w których nic zrobić nie mogę. I mądrość odróżnienia spraw jednych od drugich. Bez względu na to, czy dany problem podlega bezpośredniej czy pośredniej kontroli, czy też nie podlega kontroli w ogóle, my musimy zrobić pierwszy krok, by go rozwiązać. Zmiana nawyków, metod wpływu i sposobów, w jaki postrzegamy problemy nie podlegające kontroli, wszystko to mieści się w naszym kręgu wpływu. Koniec na dzisiaj. I teraz pomyślałam, że dobrze by było sobie zrobić tabelkę albo rozdzielić na problemy, które mamy, które podlegają naszej kontroli, czyli te pierwsze, potem problemy te pośrednie i później na samym końcu te problemy, nad którymi nie mamy kontroli. I wypiszmy sobie teraz, żeby sobie znowu uświadomić, bo tak często niby wiemy, a nie wiemy, o co chodzi. Cześć Adam. Wypisujemy sobie, Dorota proponuje, żebyśmy sobie wypisały problemy, które podlegają naszej kontroli, czyli są związane z nawykami. Ok? Ja też sobie powypisuję. A później, później przejdziemy do tego drugiego, do drugiego rodzaju problemów, czyli takie problemy, nad którymi nie mamy, które są pośrednie, i później te trzecie, nad którymi już nie, nie, nie mamy kontroli, tak? To te, które były, minęły. I co możemy z tym zrobić, czyli jak możemy zmienić nasz stosunek do nich, nasze zachowanie, żeby nam nie przeszkadzały żyć. Dobra. To chwila, Dorota, jak skończysz wypisywać, daj znać. A Dorota napisała, że odsłucha później, bo moja córeczka nie, jeszcze mam coś do końca. Dobra, to sobie jak będziesz odsłuchiwać, to pamiętaj, daj sobie, od razu wypisz sobie, um, wypisz sobie te nawyki, które podlegają twojej kontroli. Problemy, Boże, nie nawyki, a tu mamy nawyki. Dobra. Cześć Justyna. Nie wiem, czy Justyna słyszałaś, co robimy przez ten tydzień. Jak nie, to zachęcam Cię, przesłuchaj sobie wszystkie, wszystkie nagrania z tamtego tygodnia. Ćwiczymy mięśnie proaktywności. I teraz jesteśmy przy dniu szóstym i zajmujemy się problemami, na które mamy wpływ, na które mam, mamy pośrednio wpływ i na takie, które nie mamy wpływu, czyli takie sprawy, sytuacje, które były, minęły i tylko nasz stosunek do nich nam przeszkadza żyć, nasze emocje z tym związane. Dobra. Czyli problemy podlegające naszej kontroli, nawyki, na co mam wpływ. Teraz sobie wypiszemy wszystkie, żeby nie tracić później na to czasu. Jak sobie wypiszesz problemy, na które, bo ja czytałam, teraz pewnie nie będziesz wiedziała Justyna dokładnie, o co mi chodziło, pracujemy z tą książką. Jak sobie wypiszesz na wy-, problemy, które podlegają Twojej kontroli, co, jeżeli, na które masz wpływ, to jak sobie je wypiszecie, to od razu wypiszcie sobie, co można z tym zrobić. Jaśna mi pokazuje. Bo tutaj, no tutaj wypisać sobie można od razu, tu jest ten problem, na który, ten problem, który podlega naszej kontroli, czyli jest w naszym kręgu wpływów i to było tamtego tygodnia, kartka wcześniej w moim sekretniku. Ok. I wypisujemy sytuację, te problemy i co możemy z nimi zrobić, tak? Z tymi, na którymi mamy wpływ.
Później mamy problemy, które tylko pośrednio, na które pośrednio mamy wpływ. Tak, jeszcze patrzę. Tak, które podlegają kontroli pośredniej. I tu możemy je zmienić poprzez zmianę, poprzez zmianę sposobu oddziaływania. I to też warto sobie wypisać wszystkie, które to u nas są, w naszym przypadku, bo żeby coś zmienić, no to musimy wiedzieć co, albo jeżeli mamy coś, jeżeli mamy nad czymś popracować, no to też musimy mieć zlokalizowane, dokładnie sprecyzowane, nad czym będziemy pracować. Ja sobie zapisuję też, które to będą u mnie, bo to nie jest takie oczywiste, żeby je sobie porozdzielać, przynajmniej dla mnie. I trzecie to problemy, które już, na które nie mamy wpływu, czyli wszystkie te zdarzenia, tak jak mówiłam, które miały miejsce. I też warto sobie wszystkie wypisać i zadać sobie pytanie, jak możemy, co możemy z tym zrobić, jak możemy zmienić nasze, nasz sposób myślenia o tym. Jeszcze popatrzę, jak on tutaj napisał, bo jedno zdanie mi się tu bardzo podobało. A właśnie, Boże, daj mi odwagę do zmiany tego, co zmienić mogę i powinienem, no to w pierwszym przypadku, czyli te problemy, które podlegają naszej kontroli. Czyli zmieniam to, na co mam możliwość wpływu. Teraz, czyli to, co mogę zmienić i powinienem. Dwa. Spokój w sytuacjach, w którym nie mogę nic zrobić i mądrość odróżnienia spraw jednych od drugich. Tak, ważne, żeby to odróżnić, a żeby to poodróżniać, to warto sobie je wypisać. Także polecam Wam wypisanie sobie i żeby to jeszcze raz Wam pokazać, jak to u mnie będzie wyglądało. Czyli tak, problemy, które podlegają naszej kontroli. Tutaj chodzi o nawyki i tu sobie wypisać wszystkie. I te, które nad którymi warto, tak jak jest w tej modlitwie, nad którymi chcemy popracować, co tu możemy zmienić, które te problemy zależą od nas. Możemy coś zrobić, ale nie robimy z różnych względów. Problemy teraz, pa, pa, pa. Drugie, tak? Tutaj też sobie proponuję wszystkie wypisać poprzez zmianę naszego oddziaływania.
i problemy, które, czyli to są te pośrednie problemy i problemy, które miały miejsce i już nic z tym nie możemy de facto zrobić, tylko inaczej o nich myśleć, potraktować je jako doświadczenie, naukę. Myślę, że to jest bardzo, bardzo pomocne. Z tego względu, że nie ma dziewczyn, więc yy, <clears throat> szybciej nam poszło, mi. Ja sobie to wypisu, powypisuję sama, nie będę Was tu trzymać. Dziewczyny, odsłuchajcie sobie i ci, co słuchają, potem odsłuchują, oglądają. Wypiszcie sobie te wszystkie nawyki i zastanówcie się, zadajcie sobie pytania, no czego nie zmieniam, problemów, na które mam wpływ i które mogę zmienić, a z jakich względów nie chcę, nie mogę, nie potrafię. Warto sobie zadawać pytania, bo one nam bardzo pomagają. Otwierają oczy, otwierają mm, furtki drzwi, pokazują nowe możliwości. Czasami budzą nas z takiego letargu w zasadzie faktycznie, czemu ja tego nie robię? Problem mnie dotyczy, mnie, mojej osoby, wpływa na moje życie, w ogóle mi to nie, nie, nie pasuje mi ten problem w moim życiu, nie chcę go doświadczać, a jednak z uporem maniaka, jak ten chomik w kółku, wracam do niego raz za razem i, i nic z tym nie robię, więc warto sobie zadać pytanie, czemu, czemu tak jest, co trzeba zrobić, co, żeby się to zmieniło, co ja muszę zrobić, żeby się ten problem zmienił w nie problem, jak sobie z nim poradzić, ale to wszystko jest możliwe wtedy, kiedy wypiszemy sobie dokładnie. To może być cała lista, to nie musi być jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, cztery, może być ich więcej, bo większość z nas ma <laughs> dosyć długą listę, całą litanię takich sytuacji, więc polecam gorąco wypisać sobie wszystkie, posiedzieć nad tym dziesięć piętnaście minut przy porannej pierwszej, drugiej kawie, jak tylko możecie, macie czas dla siebie i dokładnie, dokładnie wypisać, jakie to są sytuacje, jakie to są problemy. I, i później zadać sobie pytanie, co musi się zadziać, co muszę zrobić, żeby ten problem zmienić, tą sytuację, żeby ona już nie była dla mnie problemem. Jak ja mogę na to wpłynąć? Może na początku będzie Wam trudno, ale z doświadczenia wiem, że im więcej się siedzi i wypisuje, tym później pokazują się te różne sytuacje, odpowiedzi przychodzą z czasem. Dobra. I tak z każdym, krok po kroku, bo proaktywność to podejmowanie działań, więc jeżeli chcemy coś zmienić, to musimy wykazać chęć działania. I nikt tego za nas nie zrobi, możemy to zrobić sami. Możemy sami sobie pozmieniać tu i pomocne będzie to, co trenowaliśmy w tamtym tygodniu, czyli chcę, mogę, to zależy ode mnie, trening czyni mistrza, czyli język proaktywności. Jeżeli używamy języka proaktywności, nie wiem, czy macie dziewczyny ustawione przypomnienie Dorota, Natalia, napiszcie później.
Dla mnie to było genialne, genialny pomysł z tym ustawieniem, bardzo pomocny. Czyli za chwilę zapomnę o języku proaktywności, ale jak zobaczę parę razy, kilkanaście razy w ciągu dnia przypomnienie, jest mogę, yy, mogę, chcę, trening czyni mistrza, to zależy ode mnie, no to nagrywa mi się w końcu jak reklama na twardy dysk i sama potem myślę przed jakimś wyzwaniem, stoję zadaniem, hmm, mogę, chcę, potrafię, dam radę. Więc jedno z drugim jest powiązane, czyli to, to zadanie, ten język proaktywności z tamtego tygodnia jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebny i wiąże się praktycznie z każdym zagadnieniem, łącznie z tym, co było poprzednio, czyli to, co robiłyśmy w tamtym tygodniu, robiliśmy. Także patrzę jeszcze na ten sekretnik i tak dokładnie, ten język proaktywności łączy mi się z każdym, z każdym dniem. Cokolwiek byśmy nie chcieli zmienić, wymaga to działania, a działanie to musi wypływać z wewnątrz nas, chęć do działania musi wypływać z wewnątrz nas, a żeby nam się chciało, to jedną z tych rzeczy, która nam ułatwia, to język proaktywności. Oczywiście też przekonania, bo przekonania bardzo dużo dają, to jakie mamy przekonania na temat, czy mogę, czy chcę i tak dalej, czy zasługuję. Natomiast połączyć wszystkie puzzle razem daje wspaniały, cudowny efekt. A o to nam chodzi, żeby był efekt. Dobra, dziewczyny, odsłuchajcie sobie. Jutro, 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 powiem Wam jak zawsze, co będzie jutro. Powiększenie kręgu wpływu, a potem mieć i być. Powiększenie kręgu wpływu. A o to nam chodzi, żeby nasz krąg, pamiętacie to, co było, gdzie to było, to, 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 to co było, no ostatnio, przedostatnio. Zaraz muszę wygrzebać z mojego sekretnika, jest piąty dzień, w piątku, to ten, ten krąg wpływu, czyli to, na co mamy wpływ, będziemy go powiększać. A znowu to się łączy z tym dzisiejszym dniem, tak? Czyli zmieniamy to, co możemy zmienić, to, na co mamy wpływ. Nie udajemy, że nie możemy tego zrobić, że to zależy od innych. Także zróbcie to rzetelnie. Co, co możecie zmienić? Jakie problemy, które Was nurtują w życiu codziennym, nie dają Wam żyć, na które możecie zmienić? Wypiszcie je wszystkie solennie i zadajcie sobie pytanie, co mogę z tym zrobić, co się musi zadziać, żebym ja podjął działanie i to zmienił, zmieniła. Jak macie jakiś problem, trudność, no to dajcie znać. Pozdrawiam Was serdecznie. I do jutra.